Hej, cześć, witajcie oraz witam was w czwartym odcinku Let's Playa z Super Mario Bros. trzy. I tak, dzisiaj lecimy sobie e, trzeci poziom. E, no, jest to dosyć taki, jest to poziom podwodny i troszeczkę będzie zamieszania e, na tym, na tym poziomie, zważywszy na e, różnego rodzaju przeciwników, o na przykład takiego plupera. I po to nam też jest potrzebny ten strój Mario, po to, żeby właściwie, do, właściwie uderzyć te postacie, bo w tam w kolejnym tam poziomie jakby będzie, będą na nas rzucały się piranie czy tam ryby i będzie je trzeba jakoś strącić, nie dotykając wody, bo jak dotkniemy wody, to to już nic nas nie uratuje. Ej. O. I już właściwie przeszliśmy pierwszy poziom. Na szczęście nie straciliśmy żadnego życia. Jej, mamy grzybka. Hurra. I najpewniej, ale to mówię tylko najpewniej, dojdziemy do tego to tam zamku i najwyżej resztę poziomu dokończymy w następnych odcinkach. Jest to spowodowane tym, że no to jest spowodowane, zrobię sobie save state'a, e, trudnością tego poziomu i nie chcę, żeby tych wydłużać na siłę tych odcinków. Ale spokojnie, może jeszcze będzie takich długich parę filmów, jak było, jak był drugi odcinek. O nie! Straciłem mój strój. O, ale można za to strącać ty. Aj, o! I właśnie o tym mówiłem, że nie da się tam po prostu wydostać, ani trafić tam e, na, na jakąś powierzchnię. I dlatego jest nam potrzebny ten strój, żeby właściwie e, tam e, zniszczyć te tam potwory. Aj. Możemy również na nie skakać, ale to... Ale to bardzo rzadko wychodzi. O, ale tutaj na przykład jeżeli tak skaczą, to polecam właściwie właśnie skoczyć na nie. O, i teraz możemy wejść. Bez obawy, że tam ta, to, to coś z nas zje. No i przeszliśmy. Błagam, niech wypadnie grzybek. A jejku, gwiazdka, ale przynajmniej dostajemy one-upka. Jej, one-upek. Okej. Okay. Później wejdziemy do Toada, żeby sobie nabić życia. I dobra, lecimy tym oto trzecim poziomem. O. I tutaj jest właściwie taki najgor-, taki dosyć, aj, problematyczny stwór. W sumie mają trzynaście żyć. I pewnie wróżył mi pech. O. E, wezmę sobie już od razu to i sobie zrobimy nowego save state'a. E, tak dla bezpieczeństwa. Shit.
O. Okej. Dobra. E, jakoś może przejdziemy ten poziom, ale... No właśnie te ryby są tutaj taką największą zmorą. O. Nie, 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 nie. Are you seriously? Dobra, strąciliśmy dużego. Będzie na obiad. Hehe. O, ziup. Ziup. O. Haha. Nie złapiesz mnie. Okej. Jej. Oj, to nam na chwilę pomoże. O, po to, żeby nam utworzyć taki jakby mostek. A jeju. Ta będzie troszeczkę save state'ów na tym poziomie wodnym. W sumie jest, jest w sumie te poziomy wodne w Mario są e, gorsze od niż w Sonicu. Taka prawda. Ziup, ziup. Dobra, o. O. Nabijemy sobie punkciki, o. O, to się przyda. A jejku. No właśnie, będę musiał zrobić save state'u. Save state. Nie fajnie, nie fajnie. Punkt. sto punktów. O, niech się obróci. Dobra, robię sobie już na wypadek save state'a. O. Okej. Prawie by mnie to zjadło. Ha. Ha. Aj. No ten. Wielki problem tego poziomu. Okej, nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie. Dobrze, że to nagrywam na... Dobra.
I... Dobra, teraz trzeba się szybko pośpieszyć, żeby zdążyć. No, serio? Ziup. Ziup. Ajejku. To się troszeczkę pomęczymy. Mógłbym zrobić... E... Dobra, robię cięcie i widzimy się, e, jak dojdę tam do końca poziomu. E, no i tak już doszłem do końca tego oto poziomu, więc no. E, troszeczkę mi to zajęło. E, dla was to była chwila, ale dla mnie to było kilka prób przejścia tego w nieudolny sposób. Ale mam chociaż sześćdziesiąt monet i, i gwiazdkę. Okej, lecimy teraz do zamku. I tak, tutaj będzie troszeczkę trudnawo. Z powodu tego, że musimy idealnie na dotrzeć do bossa. Ojeju. Okej. Dobra. I teraz trzeba wybrać odpowiednie drzwi. O i też mu, i też tutaj nam w drodze prze, prze, przeszkadzają takie oto duchy. Aj. To chyba były te drzwi. Nie, to nie były te. Czyli te już odpadają na samym starcie. Okej, teraz e, lecimy do kolejnych. Może w kolejnym się tam coś uda. Dobra. Ten tu. Ty tutaj się nie ruszaj. Ty też. Ała. Może musiał uberwać. O, ale możemy sobie wziąć łunapka. Choć i tak pewnie użyję save state'a, więc... Aj. O, tutaj musimy się dostać tutaj tymi niebieskimi schodami. Lecimy z kolejnym save state'em. Ta, trochę to zajmie tam przechodzenie tego. Jak właśnie miałem parę prób przejścia tego to poziom, tego to poziomu. I ja to nagrywałem, ale niestety się nie udało. I nie robię cięć z powodu tego, że no po prostu też chcę, żeby coś tam było inaczej, aniżeli już od razu jakaś wygrana. Aj. Aj.
Okej. Dobra. Jakoś trzeba dotrzeć tam. Dobra. Ty się nie ruszaj. O. Aj, goddammit. Dobra. Lećmy do kolejnych drzwi. O. O, te są odpowiednie. Dobra, zrobię sobie już save quita. I musimy wejść tymi drzwiami. I tutaj jest boss. I ten potrafi latać. Ten boss. O, jest ten znowu. Sa, trochę to zajmie. Aj. O, dwa razy. O, teraz dobra. Teraz poszło łatwo. Ile to się nagrywa? Ze dziesięć minut. No i już, i już zniszczyliśmy zamek. I, i odblokowało nam się tam jedno przejście. Więc tak, tutaj się ten odcinek kończy. E, widzimy się w następnym odcinku, który pojawi się jutro albo pojutrze. Więc cóż, ja już się z wami żegnam. Był z wami O S. Możecie zostawić suba oraz łapkę i jakiś komentarz, więc cóż, lecimy do następnego. A i możecie pomóc mi w dwieście trzydzieści subskrypcji do końca lata.